Witam Państwa bardzo serdecznie na Salonie Maturzystów Perspektywy 2024. Salon Maturzystów to spotkanie młodzieży, uczniów szkół ponadpodstawowych z uczelniami wyższymi z naszego regionu i dyskusja o ofertach, o ciekawych kierunkach studiów, o nowościach, o tym, jak ważny jest okres studiowania i co można robić poza studiowaniem. Mam tu na myśli działalność w kołach naukowych, czy też spędzenie semestru bądź dwóch w uczelni zagranicznej w ramach programu Erasmus. Te i inne informacje tu właśnie na Salonie Maturzystów wprost ze źródła.
Uczęszczamy razem do czwartego liceum ogólnokształcącego, jesteśmy kolegami w jednej ławce tak naprawdę. Jesteśmy tu też właściwie, żeby rozeznać nasze powołanie, nasze studia. I tak właśnie zwiedzamy te stoiska.
Ja coś z matematyką bym chciał. I akurat tutaj na Politechnice jakaś matematyka stosowana albo coś pod mechanikę właśnie, ewentualnie jakaś grafika. Ta matematyka właśnie się liczy jako przedmiot maturalny.
Ja z kolei jestem trochę słabszy w ścisłych przedmiotów. Aczkolwiek tu też Politechnika otwiera też wrota na te bardziej przyrodnicze kierunki. Właśnie dowiedziałem się, że leśnictwo jest jednym z nich. Nie ukrywam, że ta bliskość natury w mojej gdzieś przyszłej pracy mnie bardzo interesuje. Jest to rzecz, na której bardzo mi zależy. Więc myślę, że jak najbardziej rozpatrzę ten kierunek.
Ja jestem uczennicą piątej klasy i zamierzam dobrze zdać maturę, <laughs> pomimo tych wszystkich zmian, które nas czekają. Tak naprawdę każdego maturzysty i to jest bardzo ciężkie, ale razem to ogarniemy i właśnie przyjechałam tutaj na takie targi tak naprawdę, to, że możemy tutaj poznać różne możliwości. Jestem zapisana na wykład dla maturzystów, gdzie są naprawdę bardzo mądrzy ludzie i mam nadzieję, że ja też przyswoję tą wiedzę. Obym się dostała na jeden z tych kierunków, bo na Politechnice Białostockiej jest naprawdę bardzo dużo opcji, gdzie można się rozwinąć, więc nie mogę się doczekać.
Mam w planach chodzić do tej Politechniki. Coś związanego z matematyką na pewno. Możliwe, że fizyka, ale nie jestem jeszcze pewien konkretnego kierunku.
Zamierzam iść na architekturę na Politechnice Białostockiej. Od 3 lat chodzę na rysunek, się przygotowuję.
Chodzę do szóstego liceum w Białymstoku i planuję iść na Politechnikę Białostocką, na Wydział Architektury, prawdopodobnie wnętrz. Zaczęłam chodzić na rysunek, by dobrze zdać egzamin, który bardzo daje dobrą punktację, by dostać się na te studia.
Mam nadzieję, że za rok spotkamy się właśnie tutaj w Politechnice Białostockiej.